Witajcie, kochani. Jestem w miejscu, na które u nas godają Rozciep, skuli tego, że kiedyś były tu srogie doły i wciepowali tu wszystko, co ino mogli. A teraz powiem po waszemu. Jestem w miejscu, na które u nas mówią Rozciep. Tutaj były wielkie doły, do których zsypywano wszystko, co tylko można było. Doły były po starej kopalni Waryński i po kopalni Szarlej. Tu to wszystko to były doły i z tego, co widać, dalej tutaj jeszcze zsypują jakieś różne różnistości. Przyjechałem tu zobaczyć z tego względu, że jak tu za dziecka chodziłem, znalazłem kiedyś taką puszkę. Nie wziąłem jej, nie wyrzuciłem, czy tam rodzice mi ją wyrzucili, nie pamiętam. Po latach, gdy zacząłem się trochę interesować historią i wszystkim, no to z tego, co ją pamiętam, to to była puszka po masce przeciwgazowej od Niemiec, od Niemców. Jak znajdę gdzieś zdjęcie, to wam tu wstawię. I teraz przyszedłem sobie pooglądać, czy czasem tutaj czegoś nie ma jeszcze z P R L-u albo coś. Jak coś znajdę, to się włączę. Z P R L-u nic nie znalazłem. Chociaż zobaczcie. To fajne, to zabieram. Artur z Kaniowa, chyba to dostaniesz. No, to są raczej nasze współczesne śmieci. Bo przecież gdzieś to trzeba wywalić, przecież nie ma śmietników, nie? Taki krótki film. Jak coś znajdę, to się jeszcze włączę, a jak nie, to do następnego, kochani. Jeszcze się włączam, bo jakaś akcja jest. Zobaczcie. Radiowóz za radiowozem.
Widzicie, jak koguty migają. Teraz przeleciało z piętnaście, a może z dziesięć minut temu też z piętnaście. Wszystkie tam w kierunku Bytomia. Ciekawe. Zobacz, Artur, po umyciu. Tu jest czaszka. Szkło jest takie. No, widać, że to coś starego chyba. No nic, w każdym razie i tak poleci do ciebie. Także jeszcze raz do następnego, kochani.